Marcinex55 prezentuje.
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jest środa 29 marca. Jak widzicie, znajdujemy się na polu, ale nie jest to moje pole, ponieważ jest to moja dzierżawa. Słuchajcie, udało się wyrwać tutaj od rodziców koleżanki dzierżawę 80 arów. Przyjechałem tutaj takim zestawem, pewnie ciągnik też kojarzycie. Ciągnik jest mojego sąsiada, kolegi Jarka, International 856XL. No i przyjechałem tutaj talerzówką. Talerzówka jest pożyczona też od mojego wujka. Jest to Strumyk Alfa V2, 2,40 szerokości. No i przyjechałem tutaj porobić troszkę porządki na tej działce. Z racji tego, że jest to moja pierwsza dzierżawa w życiu, to wiecie, muszę się zapoznać w ogóle z polem, no bo jestem na nim tutaj pierwszy raz tak naprawdę. Wczoraj jedynie przyjechałem tutaj, rozsiałem 600 kg wapna. No i ogólnie to mamy godzinę około 11. Mogłem wcześniej przyjechać, ale się, że tak powiem, nie zebrałem, bo był przymrozek. W nocy był przymrozek i się wstrzymałem z tym, bo ziemia była zamarznięta. No i tak powoli sobie tutaj działamy. Kurczę, jestem przyzwyczajony tak do tych pól długich, ale wąskich. A tutaj znowu jest, kurczę, takie, no trochę kwadratowe to pole i co chwilę trzeba nawracać. Nie jestem przyzwyczajony do takiego czegoś, do takich pól. No i troszkę mnie te nawroty często irytują. Ale talerzujemy. Pewnie będę to talerzował na dwa razy, no bo na raz efekt jest słaby. Znaczy słaby, no. Słuchajcie, planuję tutaj zasiać bezorkowo groch. No i kurczę, żeby tego nie orać, padła decyzja, że zrobię to dwa razy talerzówką. I postaram się w to zasiać jakoś ten groch. Działka jest teraz, jak widzicie, po kukurydzy. Wcześniej był tu chyba rzepak siany. Było tutaj wapnowane, nawożone jakimś podkładem z pieczarek lub czymś takim. Więc to pole nie wydaje się takie głupie. A wzięcie go w dzierżawę po prostu wyszło w dość śmieszny sposób. Po prostu podczas rozmowy z koleżanką wyszło tak i tak. No i przyjechałem do jej rodziców się dogadać. No i, że tak powiem, mam swoją pierwszą dzierżawę.
Działka ma 80 arów. Wczoraj mówię, przyjechałem, porozsiewałem tutaj wapno. Ale no żeby to obrobić konkretnie, no to mówię, nie będę Władimirca męczył. Tym bardziej, że ja swoją talerzówkę sprzedałem, no bo denerwowała mnie i po prostu Władimirec jest do niej za słaby, żeby robić robotę. No to już poprosiłem kolegę, że pożyczył ciągnik. Od wujka wziąłem talerzówkę, no i działam, no nie, chociaż lepiej to idzie niż jakbym miał ruskim tutaj jeździć. Kurde, coż to się dzieje? Coś było tutaj chyba był słup wcześniej na polu, bo u mnie też zabierali, wstawiałem wam na karcie społeczność, wstawiałem wam zdjęcie. W końcu po 60 latach z mojego pola zniknął ten cholerny słup na jego początku. Było to mega upierdliwe, bo ledwie wjechałem w pole, na przykład z opryskiwaczem i musiałem się składać, bo na środku stał słup, nie mogłem go ani ominąć, ani co. Po prostu trzeba było się składać, żeby przez niego przejechać. A tutaj mówię, padła ta działeczka. Mam teraz trochę wolnego czasu, że tak powiem. Jestem, można powiedzieć, bezrobotny. No bo jestem bezrobotny. Rzuciłem pracę w gospodarstwie, w którym pracowałem przez ostatni rok. Nie będę mówił tam z jakich tam powodów, ale po prostu się nie dogadaliśmy, może tak w skrócie to powiem. No i teraz szukam jakiejś pracy, a w międzyczasie zajmuję się, mam czas, żeby zająć się polem u siebie. No i jeszcze teraz padło właśnie tej dzierżawy 80 arów. Tydzień temu praktycznie już wykonałem w pszenicy u siebie zabieg do krzewiania. Poszło CCC w dawce 0,8 litra na hektar. Aminokwasy AgroSorb w dawce 1 bodajże litra na hektar, albo 0,8 też litra na hektar. Tak, 0,8 litra też aminokwasów AgroSorb Folium poszło. Siarczan magnezu 10 kg też poszedł. Florowit odżywka 2 litry na hektar poszło. No i do tego adiuwant Hyperion. No i takim składem poszedł zabieg do krzewiania w mojej pszenicy ozimej. Teraz właśnie wam wyślę te zdjęcia, jak wygląda pszenica na dzień dzisiejszy po tym zabiegu. Także trafiłem w bardzo fajną pogodę, bo temperatura w nocy nie spadała poniżej 6 stopni, a za dnia było nawet 18 w momencie, kiedy wykonywałem ten zabieg. Stąd padła decyzja na to, że robię ten zabieg do krzewiania tak wcześnie.
No i co, pierwsza dawka RSM-u też jest za mną już prawie 3 tygodnie. Nie, czekajcie, kiedy ja dawałem RSM? Dawałem 14 marca dawałem pierwszą dawkę RSM-u, dzisiaj jest 29, no to 2 tygodnie w sumie. No ale w ciągu tygodnia, za tydzień też chcę podać drugą dawkę RSM-u 26 na pszenicę i zakończyć nawożenie azotowe w pszenicy. I co dalej, co dalej, co jeszcze z tych sytuacji? No także teraz jeszcze pszenicę będę chciał dać, no, tą drugą dawkę RSM-u. A tutaj będę chciał na tej dzierżawie posiać bezorkowo groch. Posiejemy bezorkowo groch. Mówię, poszło tutaj 600 kg wapna tak na dzień dobry, bo tyle miałem w sumie. Dobre i to. Będzie tu posiany groch jary, nie wiem jaka odmiana, ponieważ brałem go też od kolegi Arka, od którego mam pożyczony ciągnik. No i groch przewiany będzie zaprawiony zaprawą Maxim, jak dobrze pamiętam nazwę. Zaprawa Maxim, zaprawimy groch. I co? No i będę siał go w dawce 300 kg na hektar. Herbicyd, jaki planuję zastosować w grochu, to Boxer 800. Później, jeżeli chodzi o robaka, tak poczytałem trochę o tym, bo nigdy nie siałem grochu na zbiór. To poczytałem trochę o tym, no i na robaka wezmę koniec końców Inazumę plus Mospilana. No i w międzyczasie pewnie groch też dostanie aminokwas z agrosorbu, trochę siarczanu i jakichś innych mikroelementów. Nie mam doświadczenia w uprawie grochu i kurczę, powiem wam, że to będzie też dla mnie jakaś nowość. No bo nigdy grochu na zbiór nie siałem i kurczę, nie znam się na tej roślinie, tak samo jak nie znam się na wielu innych rzeczach, na przykład na rzepaku, kukurydzy, na pszenicy coś tam się już myślę, że znam. No ale na grochu nie. W ogóle, kurczę, patrzę teraz na to pole, to ja nie wiem, jak ja mam tu zasiać bezorkowo ten groch. Trochę mnie ta wizja przeraża. No ale zrobimy po 2 razy to pole talerzówką i kurde, no jakoś będę musiał zasiać, no. Nie chcę go teraz orać. Jeszcze jakby mi to przyszło teraz Władkiem orać, to już w ogóle. Kurczę, słabe pogody teraz mamy od kilku dni, bo mamy przymrozki, mamy deszcze. Wczoraj mówię, że udało się wjechać z wapnem, to i tak nieźle.
Ej, ale szczerze wam powiem, że Intek to się nudzi na drugim biegu z tą talerzówą. Tylko że kurde, strasznie jest nierówne pole i nie chcę szybciej jeździć. Ale może spróbujemy trójeczką, co? Bo tak jeździmy jakieś 8 chyba na godzinę. Albo 10? Nie, czekajcie, drugi bieg to jak ma? No 8 na godzinę jeździmy drugim biegiem, a to spróbujemy mu może trójeczką. Ciężko ma, żeby się zebrać, ale idzie. O, teraz to lepiej robi robotę, no. Także trójeczką i Intek sobie radzi. 85 koni do takiej talerzówki to fruwa, wręcz bym powiedział. Dobra, ale nie, bo mi łeb urwie. Drugim razem będę jeździł może szybciej, bo ten pierwszy to o, sami widzicie, tu wertepy na tych poprzeczniakach, nie chce mi się skakać. I co? No i mówię, wizja jest taka, żeby zasiać bezorkowo groch, jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię. Tutaj mamy drogę krajową numer 17. Może ktoś z widzów wie, gdzie to jest. A może nie, ci co nie wiedzą, to trochę się zorientują. No dobra, będę jeździł tym drugim biegiem, bo to kurde, tutaj wertepy jak cholera. Niech się to trochę wyrówna najpierw. I działamy, no mówię, talerzówka nie jest jakaś fifa rafa fą. Nie robi mega roboty, ale daje radę. No ona jest za lekka po pierwsze, no nie? Ale jest ona pożyczona od wujka, jak już to wspominałem. No i wujek ma słabszy ciągnik i lżejszy, dlatego też nie może sobie pozwolić na dociążenie chyba jej. A mi się nie chciało teraz szukać czegoś, jakiejś brechy na dociążenie. No podnoś. I tak to działamy. No mówię, mam teraz trochę tego czasu, siedzę na bezrobociu, szukam pracy. Chciałem nawet na głupiego kierowcę pójść, żeby jakiś towar po sklepach wozić czy coś. Kurde, to oni chcą 3 lata doświadczenia na takim samym stanowisku. No i gdzie mam zdobyć to doświadczenie, jak wszędzie chcą pracowników z doświadczeniem właśnie, to gdzie młody człowiek ma zdobyć to doświadczenie, żeby go później chcieli zatrudnić? No aj. Nie wiem, co będzie ze mną, jest lipa cholerna z robotą gdzieś w okolicy. A z 3 hektarów pola to ja nie wyżyję. Hobbystycznie. Oj, no nie, no patrzę na to i nie wygląda to wcale dobrze. Opa, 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 opa. Chociaż się trochę wyrówna pole po tej talerzówce. Wkurza mnie to nakręcanie się co chwilę, kurde.
Także słuchajcie, nie wiem, co ja będę wam tutaj opowiadał, bo zawsze jest tak, że jak wyłączę kamerę, to ja zapominam, co ja mam mówić, no nie? Jak nie nagrywam, to ja poruszam wszelkie różne tematy, które chciałem później też poruszyć podczas nagrywania, a automatycznie włączam nagrywanie w GoPro i ja kurwa nie wiem, co ja mam mówić, serio, ja mam jakoś tak blokadę taką. Ale co zrobić? No nic, na razie nie będę chyba was zanudzał, na razie sobie potalerzuję to wszystko na pierwszy raz, a później będę robił to drugi raz, to do was się pewnie wtedy dopiero odezwę. No bo co będę mówił? No nie mam tematu, kurczę, do rozmowy, no. Także nie zanudzam, włączę się do was niebawem. O kurde, ale doły. No i jesteśmy po krótkim cięciu, w sumie to wy jesteście, słuchajcie, pole mam zrobione już na raz, całe. No i teraz <laughs> powiem wam, że zacząłem robić drugi raz. Zacząłem jeździć tak samo jak pierwszym i słabo to zaczęło wychodzić. Więc postanowiłem, że będę teraz jeździł po prostu na skos, na szagę. To trochę i się wyrówna to pole, no i lepiej dotnie troszkę te łodygi po kukurydzy. Oj, no i tak kurczę, powiem wam szczerze, no ciekawa jest tu ziemia, widać, że jest ładna. Nie to co u mnie. I się zleciało do mnie jeszcze całe stado bocianów, które już się stąd zabrało, było 15 sztuk. Teraz jeszcze wrony za to się zleciały. Oj, no i jeżdżę teraz na szagę, tak jak mówię, no bo kurczę, nie wiem co z tym zrobić. Zobaczcie, ile tej masy jest tutaj po tej kukurydzy. No i staram się jakoś to jeszcze pociąć i wyrównać to pole. No i dlatego mówię, to jest dobre pole, żeby jeździć na szagę, więc teraz tak robię. Pojeździmy na ukos, zrobimy. No i nie wiem jakoś jak, ale jakoś ten groch będę musiał tutaj zasiać. I powiem wam, że jeszcze jest tutaj więcej kręcenia się niż roboty, no naprawdę. Kurczę, nieprzyzwyczajony jestem do takich pól. No bo jak mówię, u mnie pole jest wąskie, ale ma 2 km długości. To, że jak ja opuszczę maszynę, to jadę i jadę do znudzenia. A tutaj 100 metrów nawrotka, 100 metrów nawrotka, 100 metrów nawrotka. No i to dla mnie jakaś nowość, no bo nie jestem przyzwyczajony, tak jak już wspominałem. No i zobaczcie. Kurczę, ładna ziemia tu jest, naprawdę. O, zwłaszcza tutaj, ładnie, pulchniutko. Głęboko talerzówka wchodzi. No i podnosimy i nawrotka. Oj, no i tak jeżdżę, wiercę się, żeby to jakoś doprawić.
Nie wiem, jakbyście robili na moim miejscu, ale ja postanowiłem robić tak. Może to nie jest taki głupi pomysł, jak mi się wydaje. No ropy trochę przepalę na pewno. Ropy trochę na to przepalę. Ale mam nadzieję, że chociaż coś z tego będzie. No nie mam innego sprzętu, żeby to kurczę uprawić tak jak należy. Orać tego nie chciałem. No i teraz cały ten artystyczny nieład zostaje na wierzchu, ale jak się to dobrze przemiesza, to zacznie gnić, wapno było dane. Jakaś tam próchnica z tego będzie, z tej masy po kukurydzy. Tak mi się wydaje, chociaż ja tam bardzo się nie znam. Tutaj. No i jeździmy tak. Kurczę, za pierwszym razem takie były wertepy na tym polu, że dwójką to tak nie mogłem do końca jeździć, jakbym chciał taką prędkością. No bo mnie tak telepało, że to dramat. Oj, źle pojechałem, widzicie? To nic. Kurczę, pojechałem jednym i tym samym przejazdem praktycznie dwa razy, ale no nie szkodzi. No i tak się kręcę, wiercę. Przepalam trochę paliwo na darmo, mam takie głupie wrażenie. Dobra, do góry, ciach. No i co? <laughs> Nie wiem jeszcze, kiedy ten groch zasieje i w jaki sposób, no bo kurde, siewnik to będzie... Przecież Poznaniak to tu będzie zaraz zapchany, coś czuję. A groch musi być głęboko zasiany. No to chociaż 5 centymetrów jakby było, to by było spoko. Ma co robić o tak o, jak już się zagłębi, to trzyma go nawet. Ale nie, lepiej to wygląda na ukos, no. No nic, trzeba tak jeździć, co poradzić. Zachciało się dzierżawy, to mam teraz. Dobra, jakoś tędy. Kurde, bardzo słabo widać, gdzie było robione dwa razy, a gdzie raz. Nawet, że jadę na ukos, to tak nie widzę dobrze tego. A na kamerze to pewnie w ogóle tego nie widać różnicy. Może ja pod zbyt dużym kątem jeżdżę. Nie wiem. To najbardziej problematyczne to będzie sianie tego grochu, o to się boję.
No ale co zrobić? Ale co zrobić? O tak oto głupio nie wygląda, jak patrzę. Oj, trochę przygnije, to będzie inaczej wyglądać, mam nadzieję. I kręcimy się, i kręcimy się dalej. Ale ja się martwię bez kitu, jak ja to zasieję? Oj. To jakby jeszcze nie ten pożyczony traktor i talerzówka, to ja bym w ogóle był w dupie. No bym musiał już Władkiem wtedy orać. Oj, ale no co zrobić? Dobra, słuchajcie, ja was na razie nie zanudzam, jeszcze odezwę się do was na koniec, jak już porobię sobie to wszystko po dwa razy. Także do usłyszenia za chwilę. Okej, słuchajcie, jesteśmy po cięciu. No i ja jestem już po robocie. Cała działka zrobiona została już po dwa razy talerzówką. Nic więcej w sumie z pracy nie nagrywałem, no bo nie miało to większego sensu, żebym to przedłużał. Nudziłem się i wierciłem, jeżdżąc na te skosy, obrabiałem te poprzeczniaki i tak dalej. No i co, trzeba wyjść, trochę obczyścić talerzówkę i jechać do domu. Jadę chyba, przyszła mi zaprawa do grochu, będę zaprawiał groch w betoniarce. Biorę kurtkę, bo niby tak to świeci słoneczko, a na dworze zimno jak cholera. No, także tak to wygląda. To jest całkiem inna ziemia niż u mnie, ale no na to pole mam jakieś 3 km od domu. Także tutaj ziemia może być już inna. Po co mi tą ziemię przywozić na podwórko, no nie? I tak muszę umyć wszystko, żeby oddać w takim stanie, w jakim wziąłem, albo chociaż trochę lepszym. Ciągnik też umyjemy trochę Arkowi. Talerzówkę wujkowi trzeba trochę poskrobać, kurde, ale się pozalepiało to. Tutaj na poprzeczniaku piach. Ale mówię, na cholerę ziemię mi wozić na podwórek. No, strumyczek daje radę nawet, tylko że jest za lekki. On jest za lekki. To dobrze, że tu jakiś grzejnik leży, kaloryfer. Ale i tak jest za lekka jeszcze. Poczyścimy sobie. I dalej nie wiem, jak ja ten groch zasieję siewnikiem. Chyba coś czuję, że pójdzie to jakoś rozsiewaczem, a później nie wiem, pobronuję to. Cholera wie, jeszcze nie wiem, muszę pomyśleć, się zastanowić właśnie, jak to zrobić.
No i dobra, względnie tam wyczyszczone, już tam takie to się umyje już na podwórku. Także lecę myć, odprowadzać graty i biorę się za zaprawianie grochu. Może pogoda pozwoli, to się jutro zasieje jakoś, chociaż nie zasieje jutro, bo jeszcze mrozy nadają. No i dobra. Co ja tu będę więcej się pucował z tym. Światełka, kurtkę sobie zdejmę. O. Jeszcze się szlugę na drogę zapali. Coż to się tu przyczepiło, halo? O. I uciekamy z nowej dzierżawy. No, jest jako tako. Ciekawe, jak z sianiem wyjdzie. Dobra. Jedziemy. Pusto mamy? Pusto akurat. I kita. Intek leci ze 30 na godzinę. No i dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnych filmów. Na razie.